Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym z Wami, słuchajcie, dzisiaj porozmawiać o Matce Bożej, o kilku kwestiach. Po pierwsze, o Matce Bożej w Piśmie Świętym, jak ja to wszystko widzę, słuchajcie. Po drugie, o Matce Bożej w historii i na końcu o Matce Bożej no, w moim prywatnym życiu, prawda? Zacznijmy zatem od Pisma Świętego. W Biblii mamy, słuchajcie, w rozdziale 3 Księgi Rodzaju od wersetu 14 do 16 następujący fragment. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń pomiędzy ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ona ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz jej w piętę. Do niewiasty powiedział: obarczę cię niezmiernie wielkim trudem twojej brzemienności. W bólu będziesz rodziła dzieci, ku twemu mężowi będziesz kierowała swe pragnienia, on zaś będzie panował nad tobą. I teraz słuchajcie, jeżeli weźmiemy ten fragment, no to przede wszystkim tutaj mamy coś takiego, że potomstwo niewiasty, czyli Maryi, zmiażdży głowę węża, czyli szatana. To jest w ogóle podstawa. Zatem, jeżeli mamy tutaj, prawda, kwestię sporu, czy Maryja jest, prawda, należy jej się chwała i cześć i tak dalej, na przykład protestantami, to ewidentnie jak najbardziej tak, ponieważ mamy już to w Piśmie Świętym napisane, tak? Na samym początku. O niewieście, która zmiażdży głowę węża. Dalej, historycznie rzecz ujmując, w dawnych wiekach, czyli w starożytności, nie było czegoś takiego jak interpunkcja. Zatem czytano dalej, tak? I dalej mamy fragment o niewieście obleczonej w Apokalipsie, rzecz jasna, o niewieście obleczonej w słońce i księżyc pod jej stopami. Księżyc oznaczał generalnie rzecz biorąc zło, czyli że dalej depcze ona zło, prawda? Węża. Niektórzy uważają, że jest to nawiązanie do islamu, prawda? Można się do temu zgadzać lub nie, natomiast no, tym bardziej, że przedstawienia są na przykład półksiężyca nieraz, prawda, w różnych ikonografiach chociażby. Stąd islam. Natomiast co jeszcze? Gwiazdy, tak?
Wieniec gwiazd 12. Co symbolizuje wieniec? Władzę cesarską, czyli władzę, tak? Zatem Maryja jest królową. Zatem należy jej się szacunek i cześć. Jako królowej, prawda? Nieba i ziemi. Tak? Choć już to wynika z Pisma Świętego, z Biblii. <clears throat> Zatem, jak powiedział ksiądz Piotr Glas, i słusznie, kto nie ma Maryi za matkę, ten nie ma Boga za ojca. Przejdźmy teraz do następnego fragmentu. W następnym fragmencie, którego już czytać nie będę, jest mowa o tym, że Maryja jest w stanie wyprosić wszelkie łaski u Pana Jezusa. Jest to oczywiście cud w Kanie Galilejskiej. Co się dzieje w Kanie Galilejskiej? W Kanie Galilejskiej Maryja mówi do Jezusa, że weselnicy tamtejsi nie mają już wina. W związku z czym co robi Jezus? Jezus mówi do Maryi, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Tak jakby się do niej uśmiechając, prawda? A Maryja już wie. Po prostu wie, co się stanie. I mówi do tych, prawda, sług, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. No i co i każe Jezus? Jezus każe zalać stągwie wodą. Potężne stągwie kamienne zalać wodą. No to jest trochę tak dziwne, jak wcześniej Jezus mówi do, prawda, <clears throat> Piotra, żeby zarzucił sieci na połów, gdzie on nic wcześniej nie ułowił. A Piotr był wytrawnym rybakiem. Jezus był cieślą, nie rybakiem. A mimo to Piotr zarzuca sieci i łowi wielkie mnóstwo ryb. I mimo to tutaj, prawda, ci, jak oni tam się nazywają, słudzy, no, biorą tutaj te stągwie kamienne, wlewają do nich wodę i woda staje się winem. I to najlepszym winem, jakie można było zrobić. Tak? Zatem staje się cud. Pierwszy cud, który tutaj no, staje się wcześniej, niż miał się stać tak naprawdę. Czyli Maryja może wszystko wyprosić. Kolejna sprawa, Matka Boża zawsze, prawda, jest osobą cichą. Zachowuje wszystkie sprawy w swoim sercu. I mamy dalej w Piśmie Świętym fragment, co prawda nie o Matce Bożej bezpośrednio, ale moim zdaniem trochę się do niej odnosi. Mianowicie fragment w pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział 19.
I tutaj chodzi o to, że prorocy są prześladowani przez Ahaba i przez Izabel. I w tejże księdze, słuchajcie, mamy następujące słowa w rozdziale właśnie, słuchajcie, 19. Od wersetu 11. I tutaj jest mowa o tym, że anioł, prawda, powiedział takie słowa. Wtedy rzekł: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził. Gwałtowna wichura zwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem, ale Pana nie było w wichurze. A po wichurze trzęsienie ziemi. Pana nie było w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pana nie było w ogniu, a po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Kiedy Eliasz to go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty, a wtedy rozległ się głos mówiący do niego: co ty tu robisz, Eliaszu? Czyli co mamy? Czyli mamy znowu, jak gdyby no, bardzo wyraźnie podkreślone właśnie jaki jest Bóg. Bóg jest ciszą. Bóg działa w ciszy. Także msza trydencka chociażby. Weźmy, jak wygląda msza trydencka. Właśnie cisza, spokój. Tam nie ma jakichś podnoszeń rączek, krzyków, wrzasków, śpiewów, śmiechów, nie wiadomo czego. Tam jest cisza. Z mszy trydenckiej korzystali Japończycy. W ceremonii picia herbaty cha no yu, czyli wrzątek na herbatę, prawda? To jest cisza, spokój. I z tej ciszy, słuchajcie, wynika również różaniec święty. Właśnie z tej ciszy. Potężna moc różańca wynika z ciszy. Bo my się modlimy w ciszy, w kontemplacji. Właśnie. Odmawiamy różaniec. I teraz przejdźmy do fragmentu następnego, czyli do historii. W naszej historii mamy przede wszystkim kilka ważnych fragmentów. Po pierwsze, fragmenty dotyczące tego, co śpiewaliśmy podczas bitwy pod Grunwaldem. Bogurodzica Dziewica, prawda? Czyli już Matka Boża, tak? Matka Boża przybywa do Częstochowy, przywieziona przez Opolczyka, prawda? Z Brzezia.
Częstochowa. Słynne miejsce, prawda, bronione, tak? Przed Szwedami. Nie stąpi noga heretyka w te święte mury. Dalej. Wilno przecież. Ostra brama. Ty, co gród zamkowy nowogródzki, ochraniasz jego wiernym ludem i w ostrej świecisz bramie. Dalej, co nosili nasi żołnierze wyklęci na ryngrafach? No właśnie, symbol Matki Bożej Częstochowskiej, tutaj z tych ziem centralnych, a z Kresów, prawda? Co nosili? Jakie ryngrafy? Matki Bożej Ostrobramskiej. Matkę Bożą Ostrobramską miał przecież nikt inny jak rotmistrz Witold Pilecki, zamordowany przez komunistów strzałem w głowę. Maryja również prosi o to, żeby zostać koronowana i zostaje koronowana przez króla Jana Kazimierza. Prawda? Niestety według Matki Bożej Giedrzwałskiej to się dzieje źle. I tutaj mamy Giedrzwał, to oczywiście 1877 rok, kiedy Matka Boża przemawia do Basi Samulowskiej, między innymi do drugiej dziewczyneczki. I co tutaj mamy? Tu mamy właśnie kolejną sprawę, tak? Że Matka Boża mówi po polsku, czyli przeciwstawia się Kulturkampowi, gdzie był nakaz mówienia po niemiecku, tak? Bo Kulturkampf to nie była walka tutaj z polskością, ale z Kościołem przede wszystkim. Z polskością przy okazji również. I Matka Boża mówi po polsku. W gwarze warmińskiej. Tak? I co się dzieje tam? Tam właśnie w tym miejscu, na Warmii, Matka Boża poświęca źródełko, gdzie wszystkie demony wrzeszczą i krzyczą. Moim zdaniem są to bogowie tamtych miejsc. Bogowie dawnych Warmów, dawnych Prusów. I oni odchodzą stamtąd. Właśnie z tego miejsca. Ja potem powiem przy okazji swoich własnych przeżyć na ten temat. Jeszcze wspomnę o tym. Także to mamy to. Jeżeli chodzi o poza Polską, to mamy Akitę, mamy Fatimę, mamy prawda, La Salette, mamy Guadalupe, też bardzo ważne dla mnie. Gdzie Matka Boża objawia się Juanowi Diego. I gdzie tworzy się naród meksykański tak naprawdę. Bo dzięki Guadalupe, prawda, przestaje się prześladować Indian, Azteków, którzy też nie byli bez, prawda, winy, bo też mordowali w krwawy sposób, wyrywając serca. Tak Matka Boża powiedziała, że już jej syn umarł na krzyżu. I to wystarczy. Jedna ofiara. Tak?
Gdzie zostaje tilma, która powinna się rozpaść na kawałki. I na tej tilmie jest obraz Matki Bożej, Maryi, badany przez naukowców z NASA chociażby. Gdzie odbijają się oczy Juana Diego, gdzie widać gwiazdy, prawda? I tak dalej, i tak dalej, tak? To jest bardzo widoczne wszystko. Także Matka Boża w tych miejscach się objawia. I jest to uznane przez Kościół Święty Katolicki nasz. No i co jeszcze Maryja? Maryja jeszcze tam się objawia w ciąży, tak? Że jest właśnie ciężarna, prawda? Czyli o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że jakby ochrona życia ludzkiego od poczęcia do naturalnej śmierci. Także tak to, słuchajcie, tutaj wygląda. I Guadalupe jest dla mnie też bardzo ważną rzeczą. Jedną z trzech najważniejszych, które najbardziej ceni, czczę, jeżeli chodzi o tutaj objawienia. Zresztą Guadalupe, czyli to jest depcząca węża. Depcząca węża Quetzalcoatla. Czyli węża, który miał się objawić tutaj po pewnym czasie, tak? Mieli przybić ludzie na białych okrętach, przybyli, prawda, Hiszpanie. I ona zdeptała węża, tak? Czyli zdeptała tą nienawiść między Hiszpanami a tubylcami. I później w 1810 roku w Atotonilco niejaki ksiądz Hidalgo, prawda, tutaj sięga po sztandar, kopię właśnie tej tilmy Juana Diego i umacnia naród meksykański, tak? Czyli Maryja jest jak gdyby też można powiedzieć królową Meksyku. Objawia się jako Indianka, jako, prawda, jednocześnie też pokazuje swoje znaczenie Hiszpanom, tak? Jedni czytają tak, drudzy tak. Poczytajcie sobie chyba bodajże Konstanty Osiński właśnie o cudzie w Guadalupe. Także to tyle. Jeszcze mamy Rwandę. Przecież Kibeho, gdzie Matka Boża objawia, że jak się nie zaczną, nie pójdą po rozum do głowy właśnie tamtejsi mieszkańcy, to się zaczną mordować. I rzeczywiście jedna rzeka tutaj, która przepływa przez stolicę Rwandy, spływa krwią. Także tutaj mamy objawienia, tak? Objawienia bardzo ważne w historii naszej. Nie tylko naszej, ale historii świata. Ja wierzę, że powstańcy z Wandy... Jeszcze jedna sprawa przecież bardzo ważna, również dla mnie też. Oddanie się w niewolę Maryi.
Według świętego Marii Grignion de Montfort. Dzięki temu na przykład mieszkańcy Wandei, prawda, walczyli do końca za króla ojczyznę z okrzykiem Cristo Rey, prawda, czyli Chrystus Król. Tak samo jak Meksykanie zresztą później, w późniejszym okresie przeciwko masonerii. Także mamy cały ogromny fragment, tak, na ten temat. I teraz powiem Wam o swoich przeżyciach z Maryją. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że ja ze swoją żoną ślub wziąłem, słuchajcie, 15 sierpnia. Tak? <clears throat> A 15 sierpnia to jest święto maryjne. Wziąłem je w kościele Matki Bożej Różańcowej. Ten ślub. Również. Wziąłem go w sobotę. Czyli też w dzień Maryi, Matki Bożej, tak? Pojechaliśmy później z żoną, no nie jest to uznawane przez Kościół, ja też tego do końca nie uznaję, bo Kościół tego nie uznaje, czyli do Medjugorje. Byliśmy w Tichalinie, zobaczcie też, to jest też miejsce właśnie związane z Matką Bożą. Tutaj to jest obraz Matki Bożej z Tichaliny. To jest w Chorwacji, Tichalina. Jak się pytali tak zwanych widzących, jak Matka Boża jest najbardziej do kogo podobna, no to właśnie do tego obrazu w Tichalinie, tak? Tutaj. To jest Tichalina. Zatem jakby mamy <clears throat> choćby i to, tak? Co jeszcze? Też odmawiałem kiedyś swojego czasu różaniec święty w intencji pracy. Nie mogłem pracy, słuchajcie, znaleźć. Jakiejś takiej normalniejszej, tak? Było krucho z pieniążkami. No i odmawiałem różaniec, prawda? Wziąłem sobie do ręki różaniec święty. Odmawiałem <clears throat> nowennę pompejańską przez 54 dni, słuchajcie. No i co się stało? I stało się to, że w pewnym sensie stał się cud. To znaczy mianowicie, usłyszałem w głowie głos, żebym wyszedł na placu Zawiszy, a miałem rozdawać, prawda, CV i dał CV jako pierwsze tutaj na pocztę. Dałem na poczcie curriculum vitae i od razu dostałem pracę na poczcie, tak? Pracowałem tam chyba bodajże jakieś pół roku. Potem kolejna sprawa, oddałem się Matce Bożej, prawda, według rytuału Grignion de Montfort w niewolę. Też dostałem pracę w muzeum, tak? Też pracowałem tam przez pół roku, bardzo byłem zadowolony z tego.
Też swojego czasu pracowałem w ochronie na tak zwanym parku zewnętrznym w Leroy Merlin, koło Ikei, tutaj niedaleko Kań w każdym razie mamy Ikeę, no. No i to są Janki, o, w Jankach. I po prostu miałem taki strach jakby, nie, że coś złego jest obok mnie. Zacząłem odmawiać oczywiście Różaniec Święty. I dzięki temu różańcowi, prawda, poczułem, że jakby Matka Boża jest ze mną, jest obok mnie. Zadzwoniłem do swojego kolegi i zapytałem się go, czy spotyka się z pewną osobą, która zajmuje się, prawda, różnego rodzaju okultyzmem. Przyznał mi rację, że tak. Skąd ja to miałem wiedzieć? Tak? Chociażby takie rzeczy. To są te kwestie tego typu. Co jeszcze? Również byłem w Wilnie, prawda, przy obrazie Matki Bożej tutaj Ostrobramskiej. Też czułem jej obecność. W Gietrzwałdzie to samo. Też jakby czułem, że jest Matka Boża jest wszędzie, tam szczególnie przy źródełku. Ja mam korzenie litewsko-żmudzko-białoruskie. No i tam jest duży szacunek do przyrody, przede wszystkim na Litwie. I ja czułem w tej przyrodzie Matkę Bożą. Gdzie się Matka Boża objawia? Na klonie. Co śpiewamy w pieśniach maryjnych, majowych szczególnie? No co śpiewamy, słuchajcie? Jakie pieśni? Bardzo ważne, bardzo piękne też. Chwalcie łąki umajone, góry doliny zielone, tak? Chwalcie z nami Panią świata, niech dłoń nasza wieniec splata. Czyli znowu pieśni maryjne, gdzie Matka Boża jest ukazana w przyrodzie. Bo myślę, że Maryja kochała przyrodę. Kochała dobrze zjeść też. Nie mówię o tym, żeby się oczywiście obżerać, absolutnie nie. Maryja była bez grzechu. Bo właśnie też zapomniałem wam tego powiedzieć, że przecież mamy fragment w Piśmie Świętym mówiący o bólach rodzenia. Maryja tego nie przeżywała. Chociażby według Marii Zagredy. Dlaczego? Dlatego, że właśnie mamy tutaj wyraźnie powiedziane o tym, że Maryja była bez grzechu, ani uczynkowego, ani pierworodnego. Dlatego nie przeżywała kary za te grzechy. Tak? A karą za grzech właśnie było te bóle rodzenia. Także tak to, słuchajcie, tutaj wygląda.
Nawet nie mogłem, słuchajcie, kiedyś powiesić właśnie tego obrazka z Pichaliny, denerwowałem się. Powiedziałem coś takiego, że Mario, przecież ty jesteś cierpliwa, pomóż mi. Od razu mi się powiesił. Od razu powiesiłem ten obrazek. Też mam, o właśnie taki obraz, chciałem wam pokazać, właśnie ten, chociażby. To kupiłem u Dominikanów na Służewie. Bardzo piękny, Matka Boża Eleuza. I na przykład dlaczego Matka Boża z Guadalupe jest dla mnie ważna? Bo właśnie chroni życie. A z Rwandy. Bo przeprowadzałem kiedyś wywiady z misjonarzami właśnie z Rwandy. I też mi opowiadali różne rzeczy. I też miałem taką figurkę Matki Bożej właśnie z Rwandy z Kibeho. Matka Boża w Kibeho wyraźnie prosi o odmawianie różańca do 7 boleści, tak? Jest taki różaniec. Wygooglajcie sobie. Siostry tamtejsze. I dlatego to jest dla mnie bardzo ważne. Ale jakby najważniejszy jest dla mnie Gietrzwałd. Ze wszystkich objawień maryjnych i tak dalej to Gietrzwałd. Właśnie Gietrzwałd. Po prostu byłem w Gietrzwałdzie dwukrotnie. Miałem nawet sytuację taką, słuchajcie, że nie mieliśmy co jeść. Nas pani jedna poczęstowała mnie i żonę i jej siostrę, czyli moją szwagierkę. Poczęstowała właśnie bułeczkami na przykład. Takie rzeczy. Maryja jest bardzo osobą, uważam, bardzo żartobliwą, bardzo wesołą. Kiedyś mi się śniła nawet, pamiętam. Jako właśnie taka wesoła dziewczyna. Miała ciemne włosy, prawda? Ciemne oczy, bardzo ładna. I powiedziała, żebym się nie martwił o pieniądze. Niedawno mi się śniła. Przepiękna niewiasta, ale właśnie bez jakichś tych koron wszystkich i tak dalej, tylko bardzo wesoła, fajna dziewczyna. I ja tak widzę Maryję. Jako kochającą kobietę, kochającą niewiastę, piękną matkę, która wierzy w swoje dziecko. I tak ją widzę, słuchajcie. Także szczęść Boże, z Panem Bogiem, trzymajcie się. Niech Maryja Wam błogosławi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. Amen. Z Bogiem.